Witam bardzo serdecznie przy okazji kolejnego naszego artystycznego projektu adresowanego do mieszkańców dzielnicy Ursynów. Odkrywamy kolejne miejsce na Ursynowie. Arenę Ursynów odkrywamy już bodajże po raz czwarty. Odkrywamy dla kultury. Dziś będziemy gościć wybitnych artystów z Polski, z Europy, ale przede wszystkim z Włoch, bowiem okazja nieprzypadkowa. W tym roku obchodzimy 200 lat urodzin wybitnego twórcy, artysty, człowieka, który rozsławił swój gatunek nie tylko we Włoszech, w Europie, ale i na świecie, Giuseppe Verdiego. A orkiestra jest też nieprzypadkowa, bowiem orkiestra Roncole Verdi Orchestra swoją nazwę wzięła w 1989 roku od bardzo udanego koncertu właśnie w Roncole, w miejscowości rodzinnej Verdiego, po prostu Verdiego. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór będzie dla Was niezapomniany. Przypomnę, że każda licząca się metropolia, każde liczące się miejsce na świecie obchodzi właśnie w tym roku 200-lecie urodzin Verdiego. W Warszawie koncert odbył się w Pałacu Kultury, w sali kongresowej. No oczywiście Ursynów nie może być gorszy od Warszawy. My też mamy swoje tradycje. Jesteśmy może młodsi od Warszawy, ale nie gorsi. Chociaż najstarsza parafia jest na Ursynowie, Kościół Świętej Katarzyny, więc te tradycje nawet religijne mamy starsze niż Warszawa. Szanowni Państwo, zapraszam na wspaniały, niezapomniany koncert z fantastycznymi artystami Roncole Verdi Orchestra, Chór i Balet Opery Polskiej pod batutą Artura Wróbla.
Dolci fremiti che suscita l'amore, è un fior che nasce e muore, e più si può goder. Andiamo, amore, amore, fra i calici più caldi baci andiamo.
Gramy ten spektakl od dobrych paru lat, głównie za granicą. W Polsce zaczęliśmy w tym roku. We wrześniu gościliśmy w Warszawie w sali kongresowej. W tej chwili wystąpiliśmy tu w hali Arena Ursynów na zaproszenie Urzędu Dzielnicy Ursynów. Bardzo nam miło, że mogliśmy wystąpić, ponieważ publiczność jest fantastyczna u Państwa. Wystąpili soliści właściwie w międzynarodowej obsadzie, soliści włoscy Silvia Rampazzo i Alfio Grasso z Włoch, pan Razvan Salaru, tenor z Rumunii i pani Aksana Jakuszewicz z Mińska z Białorusi. Mam nadzieję, że spektakl się podobał. Mam nadzieję, że wszystko było na poziomie i że Państwo byli zadowoleni i że nas jeszcze zaprosicie z czymś innym. Dziękuję uprzejmie.